<laughs> Cześć ludkowie. Ale mi zeszło mydło. No nic dziwnego, skoro się włożyło je do wody pół godziny temu. Znowuż Lea, mydło Lea, mydło Lea, sztyfcik Lea. Nie kupiłem sobie nic fajnego. Nie żebym polował na coś fajnego, nie. Po prostu na zasadzie jak się trafi, to się trafi. Polowałem tylko na żyletki. No i upolowałem sobie żyletki duńskiej marki, wyprodukowane w Chinach, pokazane na poprzednim filmie. I dzisiaj ta żyletka będzie użyta po raz wtóry. I znowu w maszynce Yaqi Mellon. Trzydniowy zarost. Mydło dostało trochę za dużo wody, ale nic to. Co najwyżej bardziej chapie. Ale poślizg jest bardzo dobry. Wniosek. Sztyfcik Lea. Lubi wypić, lubi wypić. To taka nasza kolega jest, lubi wypić. I wiecie co? Drugie golenie. Żyletka straciła na swojej agresywności. Idzie płynniej i dużo przyjemniej. Można się zdziwić. Dobra. Nawet nie sprawdzam. Bo to wiadomo, że musi się poprawić. Już nie słychać chrupania.
Superaśnie. Jedziemy z koksem. Główeczka, główeczka czaszunia. Wiecie, czaszunia troszeczkę dostała po czaszuni. Andaluzyjskie słoneczko zrobiło swoje. Oho, chadzałem bez kapelusza. Nie wiem, czy nie wziąć teraz kapelusza, żeby chronić troszeczkę, bo dalej świeci. Szkoda byłoby się przyjarać, nie? Znaczy opalony mogę być, ale oparzenia niechętnie. No skóra jest podrażniona, czuję. Na czubeczku jest podrażniona, że czuję, niestety. Słoneczko swoje zrobiło. Dobrze, że żyleteczka złagodniała, nie? <laughs> Bardzo dobrze. No, mówiłem, że to podły pędzel. Ale póki żyje, będzie w użyciu. A potem, jako że jego forma mi się bardzo podoba i ciężar, to po prostu pewnie wkleję do niego jakiś nowy knot. Fajniejszy, sympatyczniejszy. I będzie. No super, no mydła. Jak tak je porządnie namoczyłem, to tego mydła się wtarło w skórę sporo. W skórę, pędzel weszło sporo. I pianka piękna. Opuszki palców robią za oczy. Metodą radzieckiego naukowca Macajewa, prawda?
Narząd zmysłu jest narządem zmysłu. Nie wszystko trzeba widzieć, żeby wiedzieć, tak? Na przykład prąd elektryczny, nie widać go. I dlatego jest niebezpieczny, bo jest, mimo że go nie widać. No. Ale jest do wykrycia. Wykrywamy go przy pomocy dodatkowych narządów zmysłu, takich jak mierniki elektryczne, prawda? To wam powiem, ale pędzel nabił się sporo. Dobrze. Dobrze, ludkowie. Ja jestem ogolony. Teraz muszę się spłukać. Dobra. No, ludkowie, jest. Jest. Old Spice Whitewater na twarz. I jeszcze umyć maszynkę. I jakie wrażenia? Drugie golenie najwyraźniej fajniejsze, bo żyletka złagodniała, straciła zęby. Dosłownie. Wiecie, jak się podejrzy krawędź żyletki pod mikroskopem elektronowym, to tam jest taki zarys teatr we mgle. Dosłownie. Tak to wygląda. Widziałem takie zdjęcia. Próbowałem je znaleźć. Są do znalezienia chyba w internecie, jakoś nie trafiłem na nie, bo to są zdjęcia, które mają tyle lat co ja. Czyli nie są młode, bo to wtedy z czasów, kiedy mikroskop elektronowy był zjawiskiem nowiutkim, eleganckim i w ogóle. I ja myślę, że po prostu pierwsze golenie zrzuciło te szczyty, te najostrzejsze takie i teraz jest, żyletka jest nadal jeszcze ostra. Chociaż już ostatnie pociągnięcia były mocno takie sobie, powiem szczerze.
Żyletka jest nadal jeszcze ostra, ale już nie ma tych drapiących pługów, które próbują przeorać człowiekowi skórę. Ludkowie, zrobiła się fajna żyletka, ale następnym razem wezmę jednak nową, bo mam. Do następnych filmów. Miejcie się, ludkowie. Cześć, do zobaczenia.